Zadanie 12. Funkcja f jest określona wzorem f od x to się równa 4 do potęgi minus x plus 1 dla każdej liczby rzeczywistej x. Liczba f od 1 drugiej jest równa. I żeby tutaj udzielić prawidłowej odpowiedzi, to po prostu musimy wykonać kilka obliczeń. W tym celu pod x podstawiamy po prostu 1 drugą. W wyniku tego otrzymujemy f od 1 drugiej, który jest równy 4 do potęgi minus 1 druga plus 1. I zwróć uwagę, tutaj otrzymaliśmy takie wyrażenie, które aby rozwiązać, aby uprościć, musimy skorzystać z pewnych własności działań na potęgach i pierwiastkach. I potrzebne wzory umieściłam Ci, popatrz, po prawej stronie tablicy, w tej zielonej ramce. I w pierwszej kolejności my skorzystamy tutaj z tego ostatniego wzoru, który zapisałam. Jeżeli podnosimy jakąś liczbę do potęgi minusowej, to w takiej sytuacji musimy podstawę potęgi odwrócić, czyli otrzymujemy tutaj f od 1 drugiej, która jest równa, czy co jest równe 1 czwarta do potęgi 1 druga, czyli tutaj już w wykładniku minus nam znika. Dodać 1, czyli to musimy już przepisać bez zmian. I następnie zapisujemy f od 1 drugiej, to się równa. I teraz zobacz, w tym przypadku my wykorzystujemy tutaj te dwa wzory. Czyli jeżeli podnosimy do takiej potęgi, która jest ułamkiem, to w rezultacie otrzymujemy pierwiastek stopnia takiego samego jak mianownik wykładnika potęgi, czyli tutaj będzie stopień drugi tego pierwiastka, pod pierwiastkiem tą liczbę, która do tej pory była podstawą naszej potęgi, czyli w tym przypadku pod pierwiastkiem będzie 1 czwarta. No i dodać oczywiście 1. I teraz kolejna sprawa, o której musisz pamiętać, to jest to, że jeżeli mamy pod pierwiastkiem stopnia dowolnego ułamek zwykły, to my w rezultacie tutaj otrzymujemy pierwiastek stopnia tego samego z licznika dzielony na pierwiastek tego samego stopnia, ale z mianownika. Czyli na tej podstawie my jesteśmy tutaj w stanie zapisać, że f od 1 drugiej to się równa pierwiastek kwadratowy z jednego dzielony na pierwiastek kwadratowy z 4 plus 1. No i teraz musimy się zastanowić, co zrobić tutaj z tym zapisem. I teraz popatrz, pierwiastek kwadratowy z jedynki to jest 1, dlatego że 1 do potęgi drugiej to jest 1, natomiast pierwiastek kwadratowy z 4 to jest 2. I tutaj zapisuję dwójkę i otrzymałam ułamek, który jest równy 1 druga, natomiast plus 1 przepisuję bez zmian.
W wyniku tego ja otrzymuję taką informację, że f od 1 drugiej jest równe po prostu 1 i 1 druga. Przy czym popatrz na odpowiedzi. Nie mamy takiego zapisu. Oznacza to, że w tym przypadku musimy tą wartość, którą otrzymaliśmy w tym miejscu, zapisać w postaci ułamka niewłaściwego. Oznacza to, że 1 i 1 druga to jest dokładnie to samo co 3 drugie i taki zapis już mamy. Czyli tutaj prawidłową odpowiedzią do tego zadania, do zadania 12 jest odpowiedź B.